Siemaneczko ludziska, z tej strony Lan iak, witam wszystkich widzów bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. A dzisiaj za yy, wysoką cenę sprzedajemy sobie autko w G T A.
Skorpiona. <laughs>
A oczywiście jeszcze nagrywam kilka filmów i będzie live, chociaż nie wiem, czemu to mówię, bo i tak będziecie to oglądać za kilka dni.
No, za kilka lat chyba.
Ty, ale powiem ci, że... Że my...
Stary, ty tyle tych filmów ponagrywasz, że ty będziesz miał zapas na dwa lata.
<laughs> Chodzi o, wiesz, o, wiesz, że ja bym zrobił, a wiesz, że chłopie, bo rok zrobimy tak normalnie daily, trzydziestominutowymi filmami, ale jakbyśmy robili daily short, to chyba byśmy pięć lat to robili, bo to jednominutowy film, czy kilkusekundowy.
No, trzydzieści sekund i jesteś ustawiony.
I w każdym tytule będę pisał y, daily hashtag short. <laughs>
Hashtag daily short, hashtag kropka, p, hashtag daily.
Będę dał jakiś tytuł i hashtag short. Albo daily short. Cały czas.
Daily short.
Ale to kiedyś zrobię, ja dopiero jak mi się skończy to pierwsze daily, a to długo pociągnę. Na razie tyle nam wystarczy, to jest szacun, że my mamy po prostu takie zwykłe daily.
Tak, kurde, tak komuś do nas dzwoni. Słuchaj, pobili nas, pobili daily. Jak oni to zrobili? No nie wiem, dzwonimy do nich. No ja, jak to zrobiłeś, Skorpion? A wiesz, robiliśmy daily short.
O fuck! On ma rakiety! A ja sprzedaję auto. <laughs>
Może wychodź, wychodź z tej sesji, stary.
Ale mnie zesrał, bo on ma rakiety.
Szybko, stary. Ale tam cztery walnie i będzie.
Ale się zesrałem, bo nie chciałem, żeby mi tego autka uszkodził, ty.
Ale stary, ty przekonałeś.
<laughs> No i trudno już.
No ale po angielsku to tam nikt nie zna z angielskiego.
<laughs>
Tak. Jadę, stary, wbijam na bazę wojskową jak szef. Robię rapa z G T A. Kupuję se Forta. Nie gram już Forta i no lecimy z koksem w G T A. <gasps> Co ja teraz wymyśliłem? Nie wiem.
Ale tak szczerze, jak się tak po prostu rapujesz i byle coś śpiewasz, to czasami później się dobrze układa w tekście, tak w sumie.
No, robimy rapa z G T A. Forta już nie ma.
Robimy daily wciąż w tej pętli. <laughs>
Robimy daily, jesteśmy wciąż z tej... Nie, kurde, jakieś takie szybkie, to, to pasuje do szybkiego. Robimy daily, lecz jesteśmy wciąż w tej pętli.
Ale ja melodii nie ustawiam teraz przecież.
Aha.
A, a, a. Spider-Man, Spider-Man, to mały Spider-Man.
Jedyne co możesz mi pomóc y, w rapach, to to, że będziesz zostawiał rymy.
<laughs> Dzięki, stary.
U, na przykład ułóż coś do filmu.
Na tyle jestem, na tyle jestem przydatny.
Ale ułóż coś na przykład do filmu.
Filmy. Robimy wielkie filmy. Ja, czekaj, filmy.
No nie, to nie ma sensu.
Filmy, ilmy robimy... Nie, nie, nie ma chyba rymu do filmu.
Robimy niedzielne filmy.
Nie, bardziej pasuje Lania, nie, czekaj, Lanek, Alanek, przestań robić pranki w niedzielne poranki.
Ale ja już...
Tak to pasuje.
I idziesz do pralki.
<laughs>
<laughs>
Lanek, Alanek, przestań robić pranki w niedzielne poranki, weź idź do pralki. A? Aha. Lecimy do pralki, Alanki.
Dobra, pierzemy ciebie, może wypierzemy cię z tych pranków.
Ej, takie... Bierzemy ciebie, wybierzemy ciebie. Nie, nie, ja nie umiem śpiewać.
<laughs>
Tak w ogóle ja, no to, ja to, ja to na muzykę stary wysłałem.
Co wysłałeś na muzykę?
No na muzykę wysłałem.
Co?
Do piosenkę.
Tą naszą?
<laughs> Nie, nie naszą! Po prostu piosenkę wysłałem, bo nie chciałem ten... się błaźnić, jak to mówię.
A, krosem odjechał. No nie dzwońcie. Proszę was. Dobra.
Lanek, Alanek przestał robić.
Tak ogólnie to już jedno auto wyeksportowaliśmy, a ja jadę do biura, a w tym czasie kończę odcinek, więc... <laughs> Więc naprawdę jest kró- krótki odcinek, no ale dzisiaj w zamyśle miałem taki naprawdę króciutki odcinek.
Trzymajcie się ciepło.
Eee, nie jakiś długi, bo chcę, żebyście całe oglądali i po prostu nie chcę się jakoś nagrywać cały czas takich długich filmów i po prostu robię krótsze. No. A dzisiaj to na tyle. E, Ja lecę do biura, a w następnym odcinku sprzedamy kolejne auto. A dzisiaj to na tyle. Do zobaczenia, do następnego filmu. Żegnam się z wszystkimi widzami. No i elo.
Cześć, papa.
Pantera! A!
Pantera!